Siemanko. Dzisiaj troszeczkę nietypowy vlog, bo zaczynam serię, można by rzec, odnośnie moich maszyn. I dzisiaj postanowiłem Wam powiedzieć o maszynach zielonkowych, o kosiarce, przewracarce i zgrabiarce Pottingera, którą tutaj właśnie widzicie przede mną. Akurat tak się złożyło, że jest wszystko ustawione w jednym miejscu i postanowiłem nagrać ten film. W kolejnych jeszcze opowiem Wam o prasach i tak dalej, jak to u mnie wygląda, bo pojawiają się takie komentarze, żeby trochę popowiadać różnice na przykład między moimi dwoma prasami i ogólnie jak jestem zadowolony z danych maszyn. Także dzisiaj sobie powiemy o tych trzech maszynach przede mną. I może pierwsze zacznę od kosiarki, tak? Jeszcze tutaj dopowiem, że tytuł filmu jest trochę kontrowersyjny, a zaraz się dowiecie po prostu dlaczego. Jest to Pottinger Nova Cut 265H. Maszynę kupiliśmy jako używaną. Ta kosiarka była po prostu kupiona poleasingowo i została kupiona jako używana. Jest nawet, nie wiem, nie pamiętam dokładnie z którego roku, może zaraz zerkniemy na tabliczkę, ale to jest 2009 rok. O, to jest 2009 rok. Parę słów o tej maszynie. Ogólnie to jest jedyna kosiarka u nas tylna. Znaczy się mamy dwie, jeszcze mamy tej czwara, ale to jest kosiarka na centralnym zawieszeniu. I ona ogólnie, jak miałbym rzec, jest no, na nasze warunki idealna. Bezproblemowa maszyna, znaczy się żadnych awarii. Po tylu latach dopiero się wysypały jeden dysk, który tam trzeba było wymienić, no i tam z dwa by były pęknięte, ale to już po prostu taką ilość, co ona wykosiła, to i tak jestem w szoku, że to dopiero teraz no, wymagała wymiany, tak? Ogólnie mogę śmiało polecić tą kosiarkę i uważam, że centralne zawieszenie, bo też właśnie dużo pytało ludzi, czy warto dopłacać za centralne zawieszenie. No jakbyśmy teraz kupowali na pewno sprzęt, to wolałbym chyba no, przeczekać nawet jeden sezon i się powiedzmy męczyć starą kosiarką, żeby uzbierać pieniądze na kolejny sezon i kupić z centralnym zawieszeniem, bo po prostu to jest mega, mega różnica przy koszeniu. Nie ma wtedy no, żadnych problemów, tak, na nierównościach, że trochę przód łapie, czy tam tył bardziej kosiarki i ona sobie fajnie pływa. No mówię, no bezproblemowe koszenie. Jako kolejna jest przewracarka. Jest to Pottinger Hit 881. Maszynę kupiliśmy jako nową. Jest chyba bodajże trzeci sezon, zaraz zobaczymy na tabliczkę, z którego roku jest. Jest to 2015 rok, tylko że ona chyba przyjechała już na jesień, jeżeli się nie mylę.
Tutaj akurat w tej maszynie, jak widzicie, brakuje, znaczy się jak widzicie, tutaj jest jeszcze miejsce na kółko kopiujące. Wtedy można dosłownie opuścić na podłączniku na dół. Nie trzeba nic regulować, maszyna po prostu pracuje niezależnie wtedy. Nie ma się co przejmować. To kółko wyjęliśmy dlatego, że jak nie stała na wszystkich nogach, to po prostu leciutko ugięło to kółko, tak? I musimy je wyprostować, ale to tam taka znikoma awaria, tylko po prostu tak też da się pracować dobrze. Powiedzmy gorzej na bardzo nierównych łąkach, ale tak to nie ma dramatu. Ogólnie no, co do samego Pottingera, to tak samo jak i w grabiarce i w przewracarce, nawet jakość tych palców, to nawet nie ma porównania odnośnie polskich, tak, maszyn, bo to jest po prostu przeskok. Kiedyś no po prostu nie sądziłem, co tu ma tyle kosztować, ale to nie ma o czym gadać, po prostu no, za jakość trzeba zapłacić, tak? I to teraz widzimy u siebie, że to są maszyny, nie są w ogóle awaryjne, można powiedzieć bezobsługowe. Tutaj widzicie, trochę zostało siana i na grabiarce tak samo, właśnie do niej teraz przechodzimy, bo z tego względu, że właśnie skończyliśmy sianokosy, no i każda maszyna, jeszcze dzisiaj, o w sumie tylko dzisiaj jeszcze grabiarka będzie pracowała, bo ostatnia łąka. No i będziemy powoli w wolnej chwili, tak, bo jeszcze mamy dużo innych prac, a będziemy w wolnej chwili zaczynali chować no, maszyny, tak, myć, smarować, tam przygotowywać do przezimowania. Tutaj jeszcze do filmiku wrzucę, bo często pytacie albo piszecie na maila, gdzie by można było mnie spotkać, pogadać, przybić piątkę, że tak powiem. I w tym roku pierwszy raz wybieram się na AgroShow Bednary. Będę na Bednarach chyba nawet bodajże 3 dni, także serdecznie zapraszam, jeżeli jest ktoś chętny się ze mną zobaczyć, pogadać, porozmawiać po prostu. Gdzie będę na Bednarach dokładnie? Tutaj możemy najłatwiejszym sposobem będzie, podam Wam swojego Instagrama, tutaj w opisie filmu. Też nazwa mojego Instagrama to majlo18, tutaj się Wam teraz wyświetli na ekranie. Po prostu możecie zaobserwować mnie na Instagramie i na Instagramie na relację wrzucę, gdzie aktualnie jestem na Bednarach, a jeżeli ktoś na przykład nie ma Instagrama, to po prostu wrzucę na społeczność na YouTubie z info, gdzie będę. No jesteśmy przed grabiarką. Tak jak mówiłem, przy przewracarce tutaj tak samo nie ma żadnych problemów z palcami. No dosłownie czuć po prostu tą jakość, że to jest co innego. No, nie ma takich, śmiało mogę powiedzieć, że polskie maszyny nie dorównują po prostu zachodnim. Mówię tutaj no Pottingerze, Felli i tak dalej. Akurat jest film, u mnie pracują głównie maszyny Pottingera, dlatego o nich się skupiam. No i tak samo, tutaj jest akurat maszyna rok później Przepraszam, rok wcześniej kupiona od przewracarki. Od regulacja szerokości grabienia od 6,4 do 7 metrów. Tutaj kółka kopiujące z przodu, także tutaj no, dosłownie nie przejmujemy się żadnymi dziurami, po prostu opuszczamy maszynę na pływanie i fajnie wszystko chodzi. W ciągniku mamy, można powiedzieć, mini komputerek, tak, gdzie możemy podnosić samą lewą stronę albo samą prawą stronę, no lub też po prostu obydwa ramienia. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej maszynie? Pokos układany centralnie, nic nie zostaje na łące, nie mam tego problemu, że czasami tam komuś zostaje coś pod wałkiem, tutaj jakoś w moim przypadku tak, trawy, które koszę i tak dalej, to tego problemu u mnie nie ma. No i chciałbym teraz tak podsumować, tak, bo to taki filmik pokrótce, można by rzec, bo mógłbym o każdej maszynie dłużej mówić, ale tak jak jest w tytule filmu, czy warto kupić Pottingera? W moim mniemaniu bardzo warto. Po prostu teraz te maszyny odwdzięczają się z tej swojej cenie, bo cena jest no, spora, nie ma co ukrywać. Maszyny polskie na przykład w stosunku do zagranicznych maszyn zielonkarskich są dużo tańsze, ale też mamy maszyny polskie i po prostu to w pierwszym roku może nie widać, w drugim, ale trzeci, czwarty rok użytkowania, no i to wychodzi, tak? Która maszyna po prostu jest lepsza. Też dodam, że większość z Was pewnie pracuje w terenie nizinnym. U nas teren jest górski, bardzo wymagający też z tego względu, że bardzo dużo łąk mamy jeszcze z czasów takich PGR-ów i one nawet niektóre są zostawione w ostrej skibie, także no czasami jest tak tucze na łące, że nie da się jechać więcej niż tam 7 na godzinę. No i w takich warunkach właśnie te maszyny przechodzą prawdziwy test, bo nie sztuką jest tu ustawić na przykład przewracarkę czy grabiarkę na równej łące, tak, i ona chcąc nie chcąc, no, nie musi nawet pracować, bo po prostu cały czas jedzie po równym i tak jak została ustawiona, tak będzie chodziła i tam nie ma problemów dziura, nie dziura. Tutaj u nas jest tak, że jest mega dużo dziur, różnych bruz i tak dalej i po prostu te wszystkie kopiowania terenu no, spisują się super. Także tutaj nie mam nic do zarzutu i myślę, że kolejne maszyny też będą z marki Pottinger. A myślę, że dzisiaj to by było na tyle. Piszcie no po prostu, jakie kolejne maszyny chcielibyście u mnie zobaczyć. Jeżeli coś nie dopowiedziałem, to śmiało pytajcie, to wam dopiszę w komentarzu. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji, lajkowania tego filmu. Dzięki, cześć i do następnego.